Spośród trzynastu zakażonych pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Ogrodowej jedna osoba trafiła do kołobrzeskiego szpitala.
Trzymamy za nią kciuki. No niestety u niektórych osób jest to przebieg dosyć trudny. Ja nie wiem, czy Państwa informowałem wcześniej o tej sytuacji, ale kiedy mieliśmy ognisko koronawirusa we Włościborzu, tam też zostały przewiezione osoby do szpitala i niestety pomimo wielkiego wysiłku lekarzy dwie z tych osób no, nie udało się po prostu ratować. Choroba ich zwyciężyła i mieliśmy niestety dwa przypadki z tego ogniska osób, które zostały przewiezione do szpitala, dwa przypadki śmiertelne.
Jednocześnie starosta poinformował o zaszczepieniu pierwszą dawką szczepionki personelu domów pomocy społecznej.
W poniedziałek, w dniu wczorajszym, rozpoczęliśmy szczepienia pensjonariuszy Domów Pomocy Społecznej. W dniu wczorajszym pani doktor, która te szczepienia, jak mówiłem na samym początku, wykonujemy na miejscu, zaszczepiła ponad pięćdziesiąt osób w D P S-ie w Gościnie. W przypadku jednej osoby ta osoba zrezygnowała, choć pierwotnie taką deklarację złożyła, ale też pięć osób pani doktor stwierdziła, że musi to szczepienie przesunąć. Chodzi tu o ogólny stan zdrowia.
Dzisiaj także rozpoczęły się szczepienia w Domu Pomocy Społecznej we Włościborzu.
Tutaj w dniu dzisiejszym planujemy zaszczepić około trzydziestu pięciu osób. Oczywiście poprzedzonych to wszystko będzie wywiadem medycznym. Druga dawka będzie, będzie przyjęta za, za trzy tygodnie, ona jest zabezpieczona, więc tutaj bardzo spokojnie do tego podchodzę i mam nadzieję, że pierwszą dawkę do dwudziestego drugiego stycznia, tak jak jest to pierwotnie planowane, wszyscy pensjonariusze przyjmą.
Wzrosła także liczba osób wśród personelu domów pomocy społecznej, która zadeklarowała chęć zaszczepienia się przeciwko COVID dziewiętnaście.
Tylko około trzydzieści procent pracowników D P S-ów się zapisało na te szczepienia. Kolejne dziesięć osób, jak dobrze pamiętam, podjęło decyzję o tym, żeby do tego szczepienia również przystąpić. No niestety nie zdążyli, bo jak Państwo wiedzą, w grupie zerowej te szczepienia są chwilowo wstrzymane.
Całą konferencję starosty nadamy w bloku programów po wydarzeniach dnia.